Przypominam o książce Tradera dwadzieścia jeden, która jest najwyżej ocenianą książką odnośnie finansów, dlatego jeżeli chcesz zadbać o ten aspekt, zapraszam na stronę Inteligentny Inwestor i przy zakupie zaznacz, skąd się dowiedziałeś, genetyk i otrzymaj dostęp do wszelkich darmowych późniejszych dodatków. Zapraszam do zakupu i teraz do oglądania. Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na kanale Efekt Wytrwałości serii z Traderem dwadzieścia jeden. Cześć Trader.
Dzień dobry, cześć.
Jeżeli jesteś dopiero co początkującą osobą, która dopiero zaczyna swoją przygodę z finansami, to trafiłeś idealnie, bo jest to seria, w której tłumaczymy od totalnych podstaw, jak podejść do tematu zarządzania swoimi finansami. Tłumaczymy podstawowe pojęcia okiem totalnego laika. I dzisiaj bierzemy na tapet rynek akcji, jak inwestować w akcje, czym są akcje i opowiemy Wam, jak to zrobić, żeby zarabiać. Więc trader, na początku, po pierwsze, czym są akcje i jakie prawa przysługują akcjonariuszowi?
Znaczy, akcja jest, nazwijmy to w uproszczeniu, papierem stanowiącym część przedsiębiorstwa. Wiele osób bardzo błędnie uważa, że inwestowanie w akcje to jest hazard. Ja coś kupię, a to może wzrośnie, może spadnie. Nie, my kupujemy po prostu część przedsiębiorstwa. Jeżeli przedsiębiorstwo dobrze się rozwija, przychody rosną, zyski rosną, to przedsiębiorstwo, to akcje zazwyczaj też drożeją. Jednocześnie część zysku, które dane przedsiębiorstwo wygenerowało przykładowo w poprzednim roku, w roku nadchodzącym wypłacana jest w postaci dywidendy. Zazwyczaj większość firm takich rozsądnie zarządzanych, mających już ugruntowaną sytuację na rynku, wypłaca około trzydzieści procent zysku netto w postaci dywidendy. Więc jeżeli inwestujemy w akcje, to zazwyczaj powinno się to odbywać w dłuższym terminie, czyli kupujemy akcje przedsiębiorstwa, którego działalność rozumiemy, która jest w miarę przewidywalna, chyba że chcemy naprawdę się bawić w kasyno, i kupujemy to w dłuższym terminie i naszym głównym źródłem dochodu jest systematycznie wypłacana dywidenda plus
O, mhm. Okej, a po, po co, po co te firmy w ogóle wypłacają? Po co emitują akcje?
z dwóch powodów. Jeżeli przykładowo rozwijasz firmę, jesteś jej założycielem i w pewnym momencie potrzebujesz finansowania na dalszy rozwój, to możesz albo zaciągnąć kredyt, albo wyemitować obligacje, albo wyemitować akcje. Czyli jeżeli już masz fajnie rozkręconą firmę, której wartość jest w oczach inwestorów liczona w milionach, no to możesz przeprowadzić I P O, czyli Initial Public Offering, czyli wprowadzasz firmę na giełdę. Decydujesz się wyemitować ileś nowych akcji, czyli przykładowo jak przed emisją miałeś sto procent akcji swojej firmy, w dużym uproszczeniu, emitujesz kolejne mniej więcej piętnaście procent, więc rozwadniasz swój udział w firmie ze stu procent nagle spada do osiemdziesięciu pięciu procent powiedzmy. Te piętnaście procent obejmują powiedzmy częściowo fundusze inwestycyjne, częściowo jakieś banki. Część trafia w postaci tak zwanego free floatu na giełdę, gdzie każdy może sobie kupić akcje przedsiębiorstwa. Czyli przedsiębiorstwo pozy-, pozyskuje kapitał w ten sposób, no bo ktoś za te akcje nowo wyemitowane zapłacił, te pieniądze trafiają do spółki, czyli firma ma pieniądze na, na dalszy rozwój, na inwestycje, a osoby, które te akcje nabyły, stają się jej współwłaścicielami.
Okej, i jakie prawa przysługują takiej osobie?
Pierwsza rzecz to jest prawo do dywidendy, czyli jeżeli przykładowo taka firma wypłaca, nie wiem, dla uproszczenia, sto milionów w postaci, sto milionów złotych w postaci dywidendy, no to osiemdziesiąt pięć procent trafi do przykładowego założyciela, a pozostałe piętnaście procent zostanie rozdysponowane proporcjonalnie do ilości posiadanych przez nas akcji. Kolejne prawo to jest prawo do głosu. Czyli jeżeli mamy walne zgromadzenie i odbywa się głosowanie na jakiś temat, no to mając określoną ilość akcji mamy prawo do uczestniczenia w głosowaniu.
Mhm. Dobra, w takim razie czym jest cena ta rynkowa akcji, a czym jest wartość firmy? Bo rozumiem, że te pojęcia nie są to same, a bardzo często są mylone i, i, i używane zamiennie.
Mylone. Mhm.
Natomiast to nie jest tak, więc wytłumacz od podstaw, czym to jest.
Przyjmijmy tak, wartość całego przedsiębiorstwa to jest cena akcji pomnożona przez ilość akcji w obiegu. Jeżeli mamy przykładowo sto milionów akcji, każda akcja jest powiedzmy warta dziesięć złotych, to przedsiębiorstwo jest warte miliard złotych. Cena akcji może się zmieniać dosyć w bardzo dużym stopniu, w zależności od sytuacji na rynku. Załóżmy, że akcje spółki X kosztowały dwudziestego lutego powiedzmy te dziesięć złotych za akcję. Później przyszła panika i po miesiącu kosztowały już tylko siedem złotych za akcję. Oznacza to, że przy stu milionach akcji wartość przedsiębiorstwa, rynkowa wartość przedsiębiorstwa spadła z przykładowego miliarda do siedmiuset milionów. Nie w wyniku załamania się jakichś, nie wiem, przychodów, zyskowności spółki, tylko ze względu pa- na panikę na giełdzie. Jeżeli to jest przykładowo przedsiębiorstwo zajmujące się wydobyciem surowców to i ma powiedzmy za sobą trzydzieści czterdzieści lat historii, to w pewnym momencie, i załóżmy, że nie zmieniały się przychody, one powiedzmy przychody, zyski rosły powiedzmy dokładnie o tyle, ile wynosiła inflacja. No to przykładowo wycena taka, takiej spółki mogła się diametralnie różnić od sytuacji na rynku. Czyli w roku przykładowo tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, kiedy mieliśmy niskie ceny surowców, mogła być bardzo niska. dziesięć lat później, kiedy mieliśmy bańkę surowcową, mogła być piętnastokrotnie wyższa.
Na przestrzeni kolejnych dwudziestu lat, w dwutysięcznym roku, <clears throat> czy powiedzmy w dziewięćdziesiątym ósmym, mogła spaść znowu do minimum. Po to tylko, żeby w dwa tysiące ósmym roku, czyli na szczycie kolejnej hossy surowcowej, wzrosnąć do jakichś niebotycznych wartości.
Mhm.
Także wartość przedsiębiorstwa to jest jedna rzecz. Cena, może inaczej, wartość jakby wewnętrzna przedsiębiorstwa to jest jedna rzecz. Wartość rynkowa to jest coś zupełnie innego. Czyli przykładowo, jeżeli weźmiesz pod uwagę przychody spółki, zyski spółki, w jaki sposób jesteś w stanie ocenić, ile dane przedsiębiorstwo jest warte? I to jest tak zwana wewnętrzna wartość. Natomiast sytuacja na rynku może sprawić, że wartość giełdowa takiego przedsiębiorstwa będzie zupełnie inna niż taka wewnętrzna wartość. Mówiąc wprost, jeżeli mamy bessę i nikt nie chce kupować akcji, bo ludzie się boją, bo jesteśmy powiedzmy po roku czy dwóch latach spadków, to, to wewnę-, ta wartość giełdowa całej spółki może być znacznie poniżej tej wewnętrznej wartości. I w drugą stronę, jeżeli mamy mega hossę i wszyscy chcą kupować akcje, to przedsięb-, wartość giełdowa może być znacznie przewartościowana w stosunku do tej wewnętrznej wartości.
Mhm. Czyli dobrze, mhm.
Na przykład tak,
Czyli dobrze rozumiem, że ludzie na rynku działają trochę nieracjonalnie
ludzie zawsze na rynkach działali nieracjonalnie.
i na tym zarabiamy, na tej nieracjonalności.
Z reguły tak, dlatego że naszym celem przykładowo jako inwestorów jest znalezienie firm, czy ogólnie całych rynków geograficznych, które są tanie względem takiej wewnętrznej wartości. I to możemy ocenić pod, na wiele sposobów. Mamy takie współczynniki jak cena do zysku, cena do wartości księgowej, cena do sprzedaży, C A P E. To wydaje się trudne, to brzmi trudnie, natomiast to są wszystko współczynniki pozwalające nam ocenić, czy dany rynek jest tani, czy jest neutralnie wyceniony, czy jest bardzo drogi.
Mhm. W kwestii tych dywidend, dlaczego spółki chcą się dzielić swoim zyskiem? Dlaczego nie zostawić swojego całego zysku? Albo czy mają możliwość zostawienia całego swojego zysku? Jak to wygląda?
Wiesz co, możesz w ogóle nie wypłacać dywidendy, a możesz wypłacić więcej dywidendy niż zarobiłeś w poprzednim roku przykładowo. Jak to działa? Zazwyczaj dywidendy nie wypłacają w ogóle spółki, które stawiają na gwałtowny rozwój, tak zwane spółki typu growth, jak powiedzmy Netflix, Tesla, spółki inne zajmujące się streamingiem, wiele spółek gamingowych, mówiąc wprost, spółki, które potrzebują, które przepalają kasę, czasami lecą na stratach przez wiele lat z rzędu, tylko po to, żeby rozbudowywać rynek, żeby sprzedawać więcej samochodów jak Tesla. Dług w pewnym momencie może być przytłaczający, może doprowadzić do bankructwa Albo może ci posłużyć do gwałtownego rozwoju przedsiębiorstwa. No bo jeżeli wykorzystujesz dług w dobry sposób, czyli przykładowo płacisz trzy procent odsetek od swoich obligacji korporacyjnych, które wyemitowałeś na rozwój, albo od kredytu, a jednocześnie pozwala ci ten kredyt, czyli te środki, zwiększyć przychody czy zyskowność o dwadzieścia procent, czy udział w rynku, to to ma sens. Więc dążę do tego, że wiele firm, które się gwałtownie rozwijają, nie wypłaca w ogóle dywidendy, bo nie ma z czego, nie generuje zysku, a jeżeli już to jest on marginalny. Z drugiej, później mamy spółki, które już mają w miarę jakąś ugruntowaną sytuację na rynku, wypłacają, regularnie generują zysk i część zysku zostaje wypłacona akcjonariuszom w postaci dywidendy.
Mhm.
Czy przykładowo mamy rozdrobniony akcjonariat, część funduszy inwestycyjnych ma powiedzmy po pięć do siedmiu procent puli akcji, czterdzieści do pięćdziesięciu procent jest, jest na rynku, to jest ten tak zwany free float, który ty i ja możemy sobie kupić, sprzedać. Część jest w postaci dużych, tych dominujących akcjonariuszy i na walnym zgromadzeniu na przykład decydują, że no powiedzmy spółka zarobiła sto milionów, na przyszły rozwój, na ewentualne akwizycje, na zwiększenie udziału w rynku potrzebuje nie więcej niż pięćdziesiąt, więc te pięćdziesiąt sobie zachowuje, kolejne pięćdziesiąt wypłaca w postaci dywidendy swoim akcjonariuszom. Są też spółki, które wypłacają więcej dywidendy niż, niż zarobiły przykładowo w poprzednim roku, bo na przykład w poprzednich jeszcze latach, dwa, trzy lata temu, gromadziły kapitał i albo nie wypłacały całej dywidendy, albo nie wypłacały jej wcale, a teraz przykładowo, nie wiem, zyski im spadły, ale nie przeszkadza, ale zgromadziły na bazie poprzednich lat tak dużo wolnej gotówki, że wypłacają w tym roku więcej.
Mhm.
Są też tak zwani dywidendowi arystokraci. To są spółki, które sobie fantastycznie dają radę. Jakbyś tak zobaczył w długim terminie, to najgorzej dają sobie radę w ogóle spółki, które nie wypłacają w ogóle żadnej dywidendy. Najlepiej dywidendowi arystokraci. To są spółki, które przykładowo od dwudziestu pięciu lat wypłacają nieustannie rosnącą dywidendę. Rosnącą nie w ujęciu procentowym, tylko w ujęciu przykładowo dolarowym czy złotówkowym. W tym roku na akcje, nie wiem, wypłacają dolara. W kolejnym roku dolar dziesięć, w kolejnym dolar dwadzieścia pięć i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. A czy to właśnie nie idzie, nie idzie kosztem zadłużenia?
Czyli to są spółki.
Żeby wy-, wypłacać to na siłę?
Rzadko kiedy. Rzadko dochodzi do sytuacji, w której spółki zaciągają kredyt czy zwiększają zadłużenie po to, żeby utrzymać, po to, żeby utrzymać wysoki bądź rosnący strumień dywidendy. Zazwyczaj działo się to, o czym ty mówisz, działo się w przypadku buybacków. Buyback to jest skup akcji własnych, czyli przykładowo mamy powiedzmy sto tysięcy akcji w obiegu.
Kadra zarządzająca otrzymuje większość wynagrodzenia w postaci opcji na akcje. Czyli przykładowo, nie wiem, zarząd dostaje przykładowo milion dolarów w postaci stałego wynagrodzenia rocznie i kolejne dziesięć czy piętnaście milionów w postaci opcji na akcji, akcje. Czyli przykładowo otrzymujesz akcję, czy tam opcje, które później możesz spieniężyć. Więc w interesie zarządu jest to, żeby cena akcji była możliwie jak najwyższa.
Mhm.
Bo wtedy przykładowo, jeżeli podbijesz cenę akcji w odpowiedni sposób, no to zamiast piętnastu milionów dolarów w postaci bonusu dostaniesz trzydzieści, jeżeli cena akcji będzie odpowiednio wysoka. Więc oni mają chorą motywację do podbijania ceny akcji. Często przeprowadza się skup akcji własnych, czyli firma zaciąga kredyty bądź emituje obligacje, a za pozyskaną gotówkę skupuje akcje z rynku, czyli firma skupuje własne akcje. Problem jest taki, że dziewięćdziesiąt procent buybacków przeprowadza się wtedy, kiedy mamy bardzo wysokie ceny akcji. Buyback taki z punktu widzenia akcjonariuszy spółki ma sens, kiedy są bardzo niskie ceny, bo wtedy spółka kosztem nieznacznego zwiększenia zadłużenia bądź pozbycia się gotówki może skupić akcje z rynku, zmniejszyć ilość i wtedy ten sam zysk spółki przypadnie na mniejszą ilość akcji, mniejszą ilość akcjonariuszy, czyli docelowo ludzie, którzy zostaną w spółce, zyskają w ten sposób więcej. Natomiast z czymś takim właśnie mieliśmy do czynienia w Polsce na przestrzeni ostatnich trzech lat, zwłaszcza na małych spółkach z S W I G osiemdziesiąt. Wielu głównych akcjonariuszy decydowało się na usunięcie spółki z giełdy. Ostatnio tak Elemental na przykład zrobił świetne posunięcie przy, przy ich wynikach i wycenie. Spółka po prostu, wycena giełdowa spółki była na tyle tania, że względem zysków, które spółka generowała, główni akcjonariusze mieli w tym interes, żeby usunąć spółkę z giełdy, przeprowadzić skup akcji własnych. Natomiast odwrotna sytuacja ma miejsce, miała miejsce w latach głównie dwa tysiące szesnastym osiemnastym, kiedy w Stanach na masową skalę przeprowadzano buybacki i na przykład taka spółka jak Herbalife prawie zbankrutowała, dlatego że zarząd gwałtownie zwiększał zadłużenie po to, żeby skupić akcje spółki i w pewnym momencie koszt obsługi tego długu był większy niż zyski spółki.
Mhm.
I w tym momencie jesteś w stanie chorą polityką buybacków doprowadzić do sytuacji, w której spółka ci bankrutuje.
Czyli
Także rzadko kiedy wypłaca się dywidendę kosztem rosnącego zadłużenia.
Mhm.
Częściej przeprowadza się skup akcji własnych po to, żeby jednocześnie zwiększając zadłużenie. Natomiast buyback jest w interesie kadry zarządzającej, która niekoniecznie musi mieć duże udziały w spółce. Generalnie najlepiej zarządzane w długim terminie są firmy, w których większa część akcji spoczywa w rękach założycieli.
Mhm. Czyli z tego wynika, że zarząd firmy nie zawsze działa na korzyść akcjonariuszy i trzeba to brać pod uwagę, tylko kieruje się własnym interesem, własnymi zyskami.
Dokładnie. Dokładnie tak.
Mhm.
Idealna sytuacja to jest taka, w której zarząd spółki posiada bardzo dużo udziałów w spółce. I wtedy ich interes jest zbieżny z interesem akcjonariuszy. Tak jest na przykład w przypadku B M W, gdzie jedna rodzina kontroluje bardzo duży pakiet udziałów i tam nie ma jak, jakiejś manipulacji cenami akcji, nie ma jakiejś chorej polityki buybacków czy, czy emisji nowych akcji. Ich po prostu interes jest y, związany z długoterminowym rozwojem spółki.
Mhm. Mhm. To jak w takim razie taki przeciętny Kowalski ma się w tym wszystkim połapać? Bo powiedzieliśmy o pewnych wskaźnikach, które sugerują nam, czy dana wartość spółki jest w odpowiednia, w odpowiedni sposób powiązana z jej ceną obecnie rynkową, czyli trzeba najpierw to określić. Potem musimy wiedzieć, czy ten zarząd spółki nie chce nas wykiwać. Także tych ale jest bardzo, bardzo dużo. Jak w takim razie taki przeciętny Kowalski, mając do dyspozycji tylko małą ilość czasu, ma się w tym połapać i zainwestować w jakieś akcje bez czytania tony sprawozdań i bez ryzyka, że zostanie oszukany?
Czytanie sprawozdań generalnie nic ci nie da, bo to są sprawozdania, do których dostęp ma każdy. A skoro ma dostęp każdy, to wiedza w nich zawarta jest ujęta w cenie. Tak samo jak kiedyś powiedziałem, że nie ma sensu czytanie bieżących raportów czy bieżącej sytuacji, bo gdyby one miały rzeczywiście wartość, to dziennikarze, którzy je przygotowują, byliby najbogatszymi ludźmi na świecie. A w większości są, są na etacie. W jaki sposób to ocenić? Pierwsza rzecz, musimy wiedzieć, czym jest, czym są te podstawowe współczynniki, jak je interpretować. Cena do zysku, cena do wartości księgowej, C A P E. To są wszystko rzeczy, które wielokrotnie opisywałem na blogu, jest to wszystko w książce. To są naprawdę mega proste rzeczy. Nie wiem, cena do, do wartości księgowej. Sprawdzamy, ile są warte wszystkie aktywa spółki, czyli nieruchomości, patenty, ruchomości. Odejmujemy od tego pasywa, czyli kredyty, i patrzymy, ile nam zostało. Przykładowo spółka, wszystkie te twarde aktywa, powiedzmy, są warte, w, taki, w takim uproszczeniu niech będzie miliard. Giełdowa wycena spółki to są dwa miliardy, więc mamy cenę do, do wartości księgowej równą dwa. I wtedy musimy sprawdzić, czy, jest, czy to jest spółka technologiczna, dla której ten współczynnik byłby niski, czy to jest może spółka surowcowa, dla której dwa jest współczynnikiem wysokim. Później cena do zysku. Załóżmy, że cała spółka, czyli cena akcji razy łączna ilość akcji jest warta powiedzmy miliard. Sprawdzamy, ile spółka wygenerowała zysku. Jeżeli w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy wygenerowała powiedzmy dwieście milionów, to oznacza to, że spółka jest warta pięć razy tyle, ile zysk za ostatnie dwanaście miesięcy. No bo jeżeli spółka generuje dwieście milionów, a jest warta miliard, to mamy współczynnik cena do zysku pięć, który jest niskim współczynnikiem.
Mhm.
I moim zdaniem z punktu widzenia osoby, która dopiero zaczyna inwestować, dużo lepiej jest kupić cały rynek akcji, czyli przykładowo E T F na dany kraj, niż bawić się w wybór pojedynczych spółek.
Mhm. Okej. O E T F-ach powiemy jeszcze w kolejnych odcinkach.
Okej.
Także jeżeli chcecie być na bieżąco, chcecie się dowiadywać z, z, ze źródła, które faktycznie mm, może popisać się fenomenalną wiedzą, jakim jest Trader dwadzieścia jeden, to koniecznie zasubskrybujcie, zostawcie łapkę w górę i w tym odcinku to tyle.
No, bez przesady.
To wystarczy.
Dziękuję bardzo. Do
Także bardzo dziękuję i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!
zobaczenia. Hej.